Cześć, witajcie, z tej strony Leo Karol Studio, a dzisiaj będę dzwonił do oszusta, albo oszustów, albo oszustki, którzy mnie oszukali na Allegro. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, jak mnie oszukali, to zobaczcie sobie koniecznie, bo to był gruby odcinek, bo nie spodziewałem się w ogóle tego, że mnie oszukałem na Allegro. No i jeżeli ktoś nie oglądał tego odcinka, to niech zobaczy, ale... No i w poprzednim odcinku mnie oszukali, ponieważ w opisie było, że hoverboard jest nowy, ładowarka jest w zestawie i tak dalej. No i jak przyszedł hoverboard, to nie było ładowarki w zestawie, hoverboard był uszkodzony i w ogóle nie chce się włączyć, więc prawdopodobnie nie działa. Bardzo dużo osób mi pisało na Instagramie, o Messengerze, żebym zgłosił to Allegro, tą sytuację, ale nie będę tego zgłaszał. Ponieważ zanim Allegro by mi zwróciło pieniądze, to byłbym już starszy. Nie no, ale też mam bardzo dużo pomysłów, co z tym hoverboardem zrobić. Więc spodziewajcie się dużej ilości odcinków z tego hoverboarda, ponieważ będzie dużo odcinków na pewno. Więc gdyby mnie nie oszukali, to byście mieli te odcinków, więc możecie podziękować. Chociaż gdyby mnie nie oszukali, to by nie też było tyle odcinków. Dobra, nieważne. <laughs> Będę może nawet zrzucał go z dachu, jeżeli będzie na przykład, nie wiem, 2600 subskrypcji. <laughs> Więc pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, no i do końca. A i jeszcze głos tego pana, albo pani, albo kilku osób będzie pogrubiony w montażu, bo ja wolę tutaj, wiecie, nie mieć żadnych konsekwencji itp. itd. Bo nie wiadomo, czy to jest jakaś mafia, czy jakiś gang, czy coś takiego. A jeszcze w ogóle jak oglądacie ten film, to ja nie wiem, czy on w ogóle jest na YouTubie. Jeżeli oglądacie ten film, to jest na YouTubie. Bo nie wiem, czy w ogóle odbiorą telefon, albo odbierze. Więc oglądajcie do końca. Subskrybujcie, lajkujcie. Dobrze, więc ja teraz montuję ten film i usunęło mi się nagranie, jak dzwonię do tej firmy albo do tej osoby. No więc teraz będzie mi nagranie, jak już drugi raz dzwonię, bo wtedy nie odebrali. I dzwonię z telefonu mojej mamy, bo pożyczyła mi. Bo teraz nagrywam swoim telefonem, więc oglądajcie do końca, subskrybujcie, lajkujcie. To był gruby odcinek, serio. Dobrze, dzwonię kolejny raz, ponieważ jak wiecie, ja się bardzo stresuję, mam nadzieję, że się nie będę śmiał. Nie odebrali kolejny raz, albo nie odebrał. Bo już będę się śmiał, bo ja zawsze się śmieję, jak gadam z kimś obcym. Często. No i odbieram.
Dzień dobry, z tej strony firmy. W czym mogę pomóc?
Dzień dobry. Ponieważ ja ostatnio, tak w niedzielę, zamówiłem u Państwa hoverboarda. Może kojarzy Państwo to zamówienie, albo Pan kojarzy?
Nie kojarzę. A w czym tkwi problem?
Ponieważ ja w niedzielę zamówiłem hoverboarda, taki żółty, kolorowy i przyszedł dosyć szybko i to mnie bardzo cieszy, bo już w środę. I w opisie było napisane, że jest ładowarka, że jest nowy i że no nowy po prostu. I gdy przyszedł, ładowarki nie było i w ogóle była jakaś folia lidlowska, więc to też jest ciekawe. I był uszkodzony i w ogóle nie chce się włączyć, więc mam takie dla Państwa reklamację chciałbym zgłosić albo...
Coś takiego.
Dobrze. A przez jaki portal dokonano zakupu?
Przez Allegro.
Przez Allegro. Dobrze, i jest pan pewien, że był to oryginalny sklep, tak? Nie było to jakiś prywatny użytkownik, który po prostu sprzedaje hoverboarda naszej firmy.
Nie, to na pewno było no, wasza albo pana firma, ponieważ nawet tam był pana...
Dobrze.
A państwo numer.
Dobra, mam jeszcze takie pytanie. Czy ty jesteś w ogóle pełnoletni?
Nie.
Bo troszkę zaczynasz mi działać na nerwy i wydaje mi się, że jeżeli tak to dalej pójdzie, no to może nie skończy się dla ciebie zbyt przyjemnie, a mianowicie zadzwonię do twoich rodziców, że robisz sobie żarty i obrażasz naszą firmę w tym, że jesteśmy po prostu Lidlowi i sprzedajemy zepsute hoverboardy.
A ja mam takie dla Państwa pytanie, bo skąd by Państwo miało wziąć numer mojej mamy albo rodziców?
No, mamy pewne sposoby, informatycy nasi na pewno dojdą przez zakup. Jaki jest numer konta, do którego dokonano zakupu. To naprawdę nie jest trudne, więc radzę ci, żebyś się rozłączył i przestał robić sobie z nas żarty.
Ale
Bo na pewno naprawdę ta rozmowa nie jest na poziomie i tracimy czas.
ja chciałbym zgłosić reklamację, ponieważ hoverboard był cały uszkodzony.
Ale nic mnie nie obchodzi twoja reklamacja, wszystko było dobrze, a to, że schowałeś się na czym skończyliśmy, powiedz, bo już naprawdę działasz mi na nerwy.
Wyciszyłem.
A więc tak, jeżeli w tym momencie przestaniesz sobie stroić z nas żarty, naprawdę nie wyciągniemy z tego żadnych konsekwencji, lecz jeżeli faktycznie będziesz cały czas przeszkadzał nam w funkcjonowaniu, naprawdę mam jeszcze dużo roboty, no to faktycznie, tak jak mówiłem, zostanie zabrany ci numer konta.
Ale proszę pana, ponieważ ja zamówiłem hoverboarda, gdzie było napisane, że jest ładowarka i wszystko jest dobrze, że jest nowy.
Jutki.
Ale nic mnie nie obchodzi Że jest napisane, że jest ładowarka w zestawie. No, ktoś se napisał, że jest ładowarka w zestawie. Naprawdę mam jeszcze dużo roboty. Przyszła do ciebie z ładowarką, schowaj se ładowarkę i zgłoś reklamację. Naprawdę widać, że to jest Polska.
No właśnie, państwo to jest Polska, takie januszostwo.
Ta januszostwo. Kupiłeś się hoverboarda, bo właśnie sprawdzam na komputerze, kiedy został dokonany zakup. I był to hoverboard z numerem A34293B, prawda?
Nawet tam nie było żadnego numeru na tym pudełku i na hoverboardzie.
No to dziwne, bo u nas jest, że dokonano zakupu właśnie z takiego konta.
Co? Numer konta jest troszkę dłuższy.
Nie, to był numer hoverboarda, teraz podałem, a potem mówiłem, że numer konta zostanie ściągnięty. Proszę, że rozłączam się chyba, bo naprawdę ta rozmowa nie jest na poziomie i... A ty, Mike Gnojku, normalnie po prostu robisz sobie żarty, więc no. Wyciągniemy z tego na pewno jakieś konsekwencje, o ile sprawa się trafi.
Ale to wszystko
Nagrywam na YouTube'a, proszę pana, pozdrawiam, bardzo miłego dnia. Dobrze, ja na pewno tego tak nie zostawię. Pewnie będę jeszcze jakoś tam kombinował. 20 łapy w górę i robię kolejny odcinek z tym hoverboardem, coś nie wiem, zrzucam go z dachu czy coś. Nie no dobra, jeszcze zobaczymy. Zrzucę go z dachu na inny specjał. <laughs> Możliwe. Pewnie jak się skończy, wiecie, ta pandemia koronawirusa, to będziemy coś tam próbowali z Adamem lub Pawłem jeszcze może coś z tym hoverboardem załatwić. Będą może lepsze odcinki wtedy. Na pewno będzie jeszcze kamerzysta, to wiadomo. Będę jeszcze coś z tym próbował, jakoś wam was tutaj nagrywał do was jakieś odcinki z tym. To pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja już montuję ten film, więc oglądajcie go do końca. Pa!